Dzień dobry, witam Was dzisiaj z Berlina, gdzie będę miał do zrobienia zadanie, w którym mam strzelać do ciężkich czołgów, na nich robić fragi, a tym razem padło na grę włoskimi niszczycielami i oczywiście na początek, jak zawsze, moja ulubiona Breda 501, którą uważam za najlepszy pojazd u Włochów na tym BR-ze. Chociaż ma całą masę wad, to po prostu sprawdza mi się w grze bardzo dobrze, lubię nią grać i będę chciał jakąś zacząć bitwę właśnie tym pojazdem. Mogę Was tylko uspokoić, że nie ona będzie bohaterem tego filmiku, szybko ją stracę i będę mógł zaprezentować inny niszczyciel włoski. No właśnie, tutaj mam dwóch podświetlonych czerwonych, PZ4, obok niej jest T34, PZ zniszczona. Próbowałem się przymierzyć do Teciaka, nawet udało mi się wystrzelić, tylko że z tej miejscówki więcej pewnych podświetleń tutaj nie mam i też Bredą więcej zrobić się nie uda. Od lewej strony dojechało SU-122, no i Breda stracona, a czas na zaprezentowanie Semovente 9053 M41M, inny włoski niszczyciel, który w grze okazuje się być bardzo wymagającym, a wręcz trudnym, i na taką jego ocenę składa się kilka jego cech. Jedną z nich, którą widać już na pierwszy rzut oka, to jest to, że jest to pojazd otwarty i z bardzo słabym pancerzem, więc można się liczyć, że będzie można go stracić nawet jeśli strzela się do niego z KM-u. Chociaż to nie jest tak do końca prawda, bo okazuje się, że 9053 na przykład jest bardzo trudny do zniszczenia z amunicji przeciwpancernej. Jeśli jest dobrze ustawiony, to robi się mu duże uszkodzenia, obrażenia. Można pojazd bardzo łatwo unieruchomić, ale zniszczyć już tak łatwo się nie daje.
I to jest taka cecha jego, no z jednej strony traci się pojazd do gry, ale z drugiej strony cały czas jest aktywny i jeżeli uda się, zdąży się go naprawić, to można wrócić do tej bitwy, którą się właśnie rozgrywa. No i niestety ma też jedną zasadniczą wadę, a jest nią to, że ma tylko 8 pocisków, więc decydując się na strzał, musi to być strzał pewny, przygotowany, dobrze wymierzony, a i tak ciężko jest wykorzystać zaletę tego pojazdu, czyli właśnie działo, które przy nawet odrobinie przygotowanym strzale nie daje szans przeciwnikowi, po prostu ściąga na hita niemal każdy pojazd ze swojego BR-u. No i tutaj wizyta myśliwca, wtedy jeszcze naziemne pojazdy były dla myśliwców podświetlane. Jak widać, narobił mi szkód i to, co mówiłem, pojazd jest unieruchomiony, ale cały czas zdatny do gry. Nie były aż tak duże te uszkodzenia. A moim sposobem na ten pojazd, o którym za chwilę powiem, bo w tej chwili jestem w powietrzu, tam musiałem uzupełnić tam amunicję, stanąłem sobie na kapie, niech się amunicja doładuje. Ja wykorzystam możliwość wylotu bombowcem, to jest B-25 Mitchell, no i wyrzucam to, co mam na czerwonych, tutaj skupionych po lewej stronie tej sadzawki. No i wpadną za to aż 3 fragi. A wracając do tego niszczyciela, te 8 pocisków to jest bardzo mało i wymyśliłem sposób taki, że wjadę sobie na kapa, będę się doładowywał za każdym wystrzelonym pociskiem i czekał na szansę robienia fragów, jeżeli tylko któryś z tych czerwonych będzie chciał się tutaj pokazać, tak jak ten T-34. Pechowo dla mnie zajął się nim drużynowy. No a ja czekam na coś czerwonego. Drugi z drużynowych wjechał na punkt. Ja cały czas czekam. Jest KW1. Przeskoczył przez tą otwartą przestrzeń. W okienkach też nie udało się go złapać. No a że czerwoni nie chcą współpracować, no to porzucam ten ciepły krajdołek i muszę się włączyć do bitwy, grać bardziej aktywnie. Mimo że mam tylko 5 pocisków, no to będę chciał je wykorzystać jak najlepiej się da.
Jak widzieliście, KW1 na hita. Co prawda dolna płyta w ruskich czołgach zawsze wpuszcza. No ale też pokazała się zaleta tego działa. Ona po prostu nie daje drugiej szansy. Na niebie są czerwone samoloty, muszę uważać, korzystać tutaj z osłon, żeby czerwoni nie interesowali się właśnie mną. I powoli podjeżdżam już do ich respa. No i w tym momencie muszę wspomnieć o jeszcze jednej cesze tego pojazdu, a mianowicie to, że wychył działa to jest 90 stopni, po 45 stopni w prawo i w lewo. No i trzeba pamiętać, żeby się odpowiednio ustawić, żeby tego obrotu wieży nie zabrakło w krytycznym momencie. A po lewej stronie mam pelotkę, miałem, bo na szczęście zginęła i teraz mogę już się skupić na tym, co będzie się działo przede mną. A są tutaj dwa pojazdy, KW1 i Sztuk. Sztuk był pod lufą, ale wolałem wyczekać na KW1. Sztuk może wpadnie po przeładowaniu, no nie wpadnie, bo drużynowi się nim zajęli. I w tej chwili czerwoni są już zamknięci na respie, nic więcej nie zrobią. Nasi zaraz przejmą punkt i bitwa się skończy. No a ten pojazd taki jest, no jak powiedziałem na początku, wymagający i trudny. Trzeba się przygotować na to, że nie będzie za dużo fragów. Mój sposób, jaki wymyśliłem, czyli to doładowanie na kapie, wydaje mi się, że jest dobry dla tego pojazdu, chociaż w tej bitwie nie udało się wykorzystać tej gry. A z mojej strony to wszystko. Jeżeli komuś pojazd się spodobał, niech sobie spróbuje nim pograć, bo można się całkiem fajnie nim pobawić, pamiętając o jego ograniczeniach. I to już wszystko z mojej strony. Kto chce, niech ogląda statystyki. Cześć!